Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie, ze mną jest Yuri, a ja jestem u Yuriego w mieszkaniu, ponieważ pomaga mi dzisiaj nagrywać treningi.
Jest ze mną Yuri, a ja jestem Adrian. Wow. <laughs>
Tak jest. Będę nagrywał treningi wspólnie z marką Fitbit.
Treningi będziecie mogli zobaczyć u Adriana na kanale oraz na jego Instagramie. Pomogę mu, ponieważ troszeczkę się stresuje, ale nie ma czego się stresować. Lecimy z tym i damy radę. Si? Piona.
Nie stresuję się, muszę jeszcze aparat mowy właśnie rozgrzać.
Mam dzisiaj jęzorek. Aparat? Aparat?
Jedziemy, jedziemy, powtarzaj ze mną cały czas. Razem robimy ten trening. Hop, jedziemy. Sygnał. Zmieniamy ćwiczenie, wykrok i skręt do nogi wykrocznej. Hop, cały czas trzymaj mocno tułów, mocno brzuch napięty. Jedziemy. Super. Teraz na podłodze. Podbijamy miednicę. Brzuch mocno napięty. Jedziemy bieg górski. Dawaj, dawaj, dawaj mocno. I lewa strona nisko, prawa nisko. Hop. Trzymaj brzuch napięty i pamiętaj, oddychaj. A oddychamy cały czas, jedziesz ze mną. Tak jest. I skipa. Dawaj, dawaj, dawaj na maksa, to już jest końcówka. Kończymy ten trening, dawaj. Dawaj, a jedziemy mocno. Tak jest, o to chodzi. Dobra, udało się, skończyliśmy. Dzięki ogromnej pomocy Yuriego. Wbijajcie na kanał, obserwujcie, pomógł mi, wszystko jest zrobione, a efektów oczekujcie już niedługo. Już niedługo będą 3 treningi, wspólnie z marką Fitbit zrobiliśmy to dla Was, także wakacje się zbliżają. Trzeba pokazać nasze boskie ciała, wyrzeźbione, zadbane, a to będzie oczywiście najlepszy środek do osiągnięcia Waszych celów, Waszych, naszych wspólnych. Damy radę. Jedziemy. Mobilizujemy się wzajemnie, dopingujemy się, ja będę Was wspierał i oczekuję oczywiście od Was interakcji, tak? Czyli dzielcie się ze mną swoimi spostrzeżeniami z treningu, jak sobie radzicie i razem dążymy razem dążymy do celu, tak jest? Jest, tak! I oczywiście będzie też mnie wspierał. Oj, zmęczony już jesteś, tak? Kotuś.
To jest mój syn, Benji Pachulski.
Tylko przybiteczka.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
To taką miniaturkę myszka.
No i po robocie, kochani, słuchajcie, udało się, nagraliśmy 3 treningi, znaczy ja nagrałem, ale Yuri mi bardzo w tym pomógł. Zmontowałem te 3 treningi, także oczekujcie, niedługo już się pojawią. Może pojawią się wcześniej przed tym vlogiem, a może później, bo nie wiem, jak to będzie z tym harmonogramem, jak to wiecie, trzeba, albo nie wiecie, Jak wiecie, trzeba wysłać wszystko do akceptu. Jeśli zaakceptują mnie, ja się jaram bardzo. Sztos totalny, naprawdę jestem dumny z siebie, że zmontowałem te filmiki sam, bo...
Ja w ogóle jestem dumna z nas wszystkich, bo my dzisiaj wszyscy razem, każdy z nas nagrał i zmontował film.
O, tak.
A ty nawet więcej niż jeden.
Dokładnie.
Ja mam pytanie do pana trenera.
Właśnie, ja zrobiłem 3. Tak.
Jest pytanie, że tak, tu mam mięśnie, o tu, ale tu już nie mam.
Oj, masz. O tak. I co tam chcesz mieć?
Tu.
Biceps?
Mięśnie bym tu też chciała mieć, a mam tłuszcz. <laughs> Nie no, jakieś ćwiczenie na dół, no zobacz, tu już coś się dzieje, nie?
Czyli
A tu nie ma, tutaj nic nie ma.
Tak. I co, musimy znaleźć remedium na twoje problemy, tak?
Tak, na moje ćwiczenie na dół brzucha.
Dobrze, za chwilę mi się tutaj żaróweczka zaświeci i znajdziemy takie...
Poproszę jakieś tipy na to. I na mój biceps, bo też go nie mam.
Oj, trochę jest, trochę potwór taki jest trochę.
Nie, no Adrian, no nie, no gdzież to...
Ty, ale masz naprawdę twarde.
Tak?
No.
Mi się wydaje, że tu nic nie mam.
No, aż to napięte, tu muszelki ładne. Znajdziemy...
<laughs> Znajdziemy sposób.
Znajdziemy rozwiązanie, na pewno.
Poczekaj, ty znajdziemy rozwiązanie, a ja się zobowiążę na twoim kanale, że będę ćwiczyć i zrobimy porównanie. Pokażę mięśnie dolne brzucha.
A, czyli... Super, no to widzisz, ja już mam tak, Yuriego mam ogarnąć?
Jeszcze Juri, a z nim to jest gorzej.
Nie, znaczy, co go? <laughs>
<laughs> Z nim masz więcej pracy niż ze mną.
Oj, troszkę sobie popracujemy, także może częściej będę u was...
Bo on nie chce ze mną ćwiczyć.
Nie?
Nie, bo mówi, że ja za ostro, że ja za dużo biegam i za dużo cardio i on nie chce, on się bardzo męczy ze mną, nie.
Ale to tak jest, to tak jest. No.
Mówi, że nie. A poza tym mi się wydaje...
Trochę musicie też od siebie odpocząć i wiesz, trening to trzeba, do treningu trzeba podejść w 100% i...
<laughs> No wiem, ale mi się też wydaje, że on nie lubi, że ja czuję się z tym źle, że ja jako kobieta, wiesz, tam go cisnę i tam dawaj, jeszcze 8 powtórzeń.
A? Aha, bo ty tutaj tą rolę pełnisz trenerską motywacyjną w tym związku.
Wiesz, jak ja to się... No tak, a jak, no. No ja jestem trenerem, co prawda tańca, no ale to wiesz.
Dobra, także ja obliguję się sprawować pieczę i nad metamorfozą twojego Yuriego i ciebie, tak?
No.
I zobaczymy.
Dobra.
Dobra, czyli teraz musimy zrobić jeszcze takie, wiesz, jak zawsze się zaczyna współpracę, to sprawdźmy sylwetkę.
Dobra.
Pomiary to już sobie sama zrobić, zrób sobie zdjęcie takie kontrolne. I zobaczcie tutaj, co tu się dzieje, Boże ludzie.
Jestem gotowa.
Czekaj, objadę cię od stóp do głów. Bicepsy są. Okej. Ocenicie sami później, co tu się będzie działo. No, dobra. Coś.
Nie, no to pranie zrobiłam. <laughs> Adrian powiedział przed chwilą, że u niego też na kanale zawsze jest pranie.
Tak.
<laughs> To jest standard, na każdym vlogu jest, bo ja ciągle piorę, a Yuri mówi, że ja do mnie dbam.
Super. Super się cieszę. Będzie vlog, będą 3 treningi. Do zobaczenia.
Będą 3 vlogi.
Buziaczki, pozdrawiam. Ewa, przecież ja nie muszę się zastanawiać, jakie ćwiczenia ci doradzić.
No.
Wystarczy, że ty otworzysz i wykonasz te 3 treningi z marką Fitbit, które ja nagrałem dla was.
Tak?
Tak, to jest w ogóle, to jest podstawa, to jest pierwszy krok, jaki musisz spełnić, a później to już jedziemy.
Super, dobra. Dobra, zrobię to.
Tak? Jak tak wiesz.
Gdzie?
Bar. Dobra, jedziemy. Wy też musicie to zrobić.
Jedziemy.
Wtedy zobaczycie, co się będzie działo z waszym ciałem.
Nasze ciało.
Właśnie jesteśmy po pierwszym treningu z Jurim, ponieważ zadał mi pytanie, czy bez siłowni również może schudnąć i zbudować masę mięśniową. I ja odpowiedziałem mu oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I właśnie teraz jesteśmy już po pierwszym treningu. Jak się czujesz?
Dobrze się czuję. Znaczy, ja lubię rano robić trening, ponieważ na cały dzień później jestem taki żwawy, fajny i jestem obcięty na wujka, więc przepraszam, muszę zaraz ogolić głowę. I tak, słuchajcie, bardzo fajny trening. Chciałem wykorzystać to, że mam trenera personalnego w ekipie i chciałem wykorzystać to do tego, żeby stworzyć swoje ciało na nowo, żeby wyglądać dobrze i Adrian będzie mi w tym pomagać. 3 razy w tygodniu będziemy robić trening, plus ja będę sobie śmigać na przykład na rowerku cardio 10 km 15 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plus dieta oczywiście. Nice to fit you.
Tak, plus dieta. O to chodzi właśnie. Żegnamy się, a ja was zapraszam do zobaczenia naszego treningu. Tam leży właśnie wujek Jurek. Dał radę. Buziaki, miłego dnia. I właśnie tak w świetnych humorach wracamy z treningu.
Moim zdaniem jest super, zobacz. Możemy jeszcze odsunąć. Co? Co się stało?
Kotek.
Ze mną jest gość specjalny, czyli Adrian Charewicz.
Tak, jestem specjalnym gościem?
Adrian Charewicz, zwany inaczej Miszka. Na Instagramie znacie go jako Miszka i na YouTubie również znacie go jako Miszka. Słuchajcie, dlaczego Adrian jest rozebrany? Nie, to wcale nie to, o czym wy właśnie teraz pomyśleliście.
Tak, dwóch mężczyzn samych w domu.
Tak jest, jesteśmy sami w domu, ale wygląda to w ten sposób, że Adrian dzisiaj nagrywa treningi.
<laughs> Ja już bez koszulki. Adrian dzisiaj nagrywa treningi z marką Fitbit i niedługo będą dostępne dla Was.